No i znajdujemy się teraz po drugiej stronie ulicy szóstej Dywizji Piechoty, gdzie przed chwilą pokazywałem wam materiał o stanie wody, która wypływa od przepompowni ścieków. A jeszcze na wcześniejszym materiale pokazywałem wam, w jakim stanie jest woda, która wypływa z Radzikowa i mija się z tymi dwiema przepo-, przepompowniami. Tutaj powiedzmy sobie prawdę, dzisiaj już ta woda jest w lepszym stanie. No, lepsza jest tutaj praktycznie po czterech dniach od emisji pierwszego materiału, który się ukazał. Już ten syf taki tutaj nie płynął. Może kogoś to zabolało i, i, i ktoś coś z tym zrobił. I w ogóle było tutaj... Bardzo mamy samochód, niech przyjedzie, to wam jeszcze coś pokażę. Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że nasi włodarze e, odpowiadali na ten materiał, że jest to osad, który spływa gdzieś tam z pól. E, I że tamten materiał był, był kręcony e, po opadach deszczu i to, i to wszystko ściekało wtedy. Więc ja wam mówię, że wczoraj była burza, dosyć silne opady, więc dzisiaj tu w ogóle powinna być masakra, a mamy wodę w miarę czystą w porównaniu do tego, co tutaj się działo jeszcze tydzień temu.